Czy Coulomb odkrył Amerykę? Z całą pewnością nie. Charles Augustin de Coulomb jest twórcą słynnego prawa Coulomba określającego, w jaki sposób działają na siebie ładunki. Wielcy fizycy, jak na przykład Alessandro Volta, wątpili i krytykowali to odkrycie. Coulomb pochodził z rodziny, w której ojciec zaszalał z inwestycjami i zbankrutował. Aby nie dzielić losu ojca, podjął studia wojskowe i uzyskał stopień porucznika. Odpowiadał za budowę fortyfikacji, portów, mostów i kanałów. Coś tam w trakcie jednej budowy nie pykło i Coulomba wsadzono do lochów. Na szczęście na krótko. Coulomb nie skupiał się wyłącznie na aspektach militarnych, ale też fizycznych. Napisał pracę o teoriach maszyn prostych powiązanej z jego służbą wojskową. Zafascynowała go elektryczność. Skonstruował na przykład nowatorskie urządzenie, wagę skręceń i dowiedział się, jak oddziaływują na siebie ładunki. Za to odkrycie jednostkę ładunku nazwano właśnie coulomb. Więcej o tym dowiecie się w filmie.